Dzień dobry Państwu, proszę Państwa, witam ponownie. I dzisiaj o czymś, o czym my, ludzie z Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, wiemy z własnego doświadczenia, mianowicie o kolejkach. Kolejki w PRL-u to temat sam w sobie. No, komitety kolejkowe, kolejki uprawnionych, kolejki stacze w kolejkach za pieniądze. To <laughs> wszystko było naszym doświadczeniem. Proszę Państwa, dzisiaj trochę nam się to doświadczenie odnawia tutaj w Kanadzie, no bo wiadomo, że przed dużymi sklepami, takimi jak Walmart, też stoją kolejki, chociaż przyznać trzeba, że szybko idą. No, nie tylko również przed naszymi polskimi sklepami takoż. A dlaczego o kolejkach i życiu kolejkowym? Proszę Państwa, no kolejki mają ten właśnie taki psychologiczny mechanizm, że jak jest kolejka, to na pewno po coś cennego. Jak jest kolejka, to coś tam rzucili dobrego, to coś dobrego dają. Bardzo często było tak, że ludzie najpierw stawali w kolejce w tych czasach, kiedy niczego nie było, no a dopiero potem pytali, przepraszam panią bardzo, nie wie pani, za czym ta kolejka stoi. A pani mówiła, no wie pan, jeszcze się nie zorientowałam, ale widać, że dużo ludzi. No więc właśnie tak to jest, że jak jest dużo ludzi, jest kolejka, no to musi być coś, co warto mieć, warto kupić, czy warto dostać. Mówię o tym dlatego, że właśnie zastosowano, moim zdaniem, ten sam mechanizm przy propagowaniu, promocji szczepień w Polsce. Oto bowiem oczywiście są kolejki, no bo mamy tutaj ten program wyszczepiania, jak to się teraz ładnie mówi, czyli najpierw ci najbardziej potrzebujący, tam ludzie z pierwszej linii walki z pandemią, ci najbardziej narażeni i tak dalej. No ale okazuje się, że tu kolejka kolejką, a tu przeskakuje kolejkę grupa ludzi, która jest taka na świeczniku, no bo celebryci, aktorzy, no ale również właśnie politycy z jakiejś tam górnej półki, którzy załatwiają sobie zaszczepienie poza kolejką, czyli wiadomo, szczepionka musi być czymś cennym, musi być czymś wartym. Nie ma lepszej promocji, proszę Państwa, niż coś takiego, że nasi tutaj celebryci, ludzie, których oglądamy na co dzień w telewizji, a czy może my nie tutaj, no ale ludzie w Polsce, ludzie ładni, ludzie, którzy tak mówią ze swadą i tak dalej, i tak dalej. No po to są celebrytami właśnie, żeby wieszać na nich różne idee, które tym kierownikom naszego systemu pasują. No bo proszę Państwa, nie zostaje się celebrytą ze względu na jakieś tam wartości intelektualne, zostaje się celebrytą dlatego, że się ma ładne nogi albo potrafi się ładnie właśnie wcielić w jakiegoś tam innego człowieka, odtwarzać rolę.
czy też no, napinać, zginać, tak jak nikt z nas nie potrafi. Proszę Państwa, ci celebryci przeskakujący kolejkę to jest olbrzymia reklama, olbrzymi PR dla całego programu szczepień. I powiem Państwu, że czytając książki mojego ulubionego autora od PR-u, Edwarda Bernaysa, no, można by było wykoncypować, że tego rodzaju kampania jest czymś absolutnie najbardziej skutecznym w takim społeczeństwie jak polskie, zresztą nie tylko takim jak polskie. A więc, no cóż, mamy do wyboru dwie wersje. Albo wersję spiskową, teorii spiskowych, że jest to kampania PR-owa, że tych celebrytów wykorzystano, tych ludzi ze świecznika, tych ludzi, którym inni ludzie zazdroszczą, wykorzystano właśnie do tego, żeby wypromować w sposób kolejkowy szczepionki, no albo zrobiło się to przypadkiem. Oczywiście Państwa krytycznej ocenie pozostawiam to, która wersja jest prawdziwa. To tyle na dziś. Do następnego razu. Mówił Andrzej Komor.